Cześć, witajcie ponownie i w tej wprawdzie krótkiej i prostej recenzji chciałbym Wam przedstawić tą oto myszkę bezprzewodową od firmy Easy Touch, jaką jest Black Blade albo inaczej ET-9610. Jak to przeważnie bywa w moich recenzjach, zaczynam od przedstawienia wyglądu, tak więc i tym razem właśnie od tego zacznę. Myszka występuje w kolorze czarnym, jest wykonana z dość dobrej jakości plastiku, takiego naprawdę bardzo miłego w dotyku. Po lewej i prawej stronie mamy takie wyprofilowane miejsce jakby na dłoń. Jest to myszka raczej wyłącznie tylko dla osób praworęcznych. Po lewej stronie właśnie mamy tutaj wyprofilowanie na kciuka, dzięki czemu naprawdę bardzo fajnie się tej myszki używa, bardzo fajnie leży na niej dłoń. Tutaj mamy również dwa przyciski, które są zaprogramowane na wstecz oraz w przód. Bardzo fajna funkcja moim zdaniem, przyda się, gdy przeglądamy internet lub jakieś zdjęcia. Tutaj mamy dwa przyciski tradycyjnie w każdej myszce oraz pokrętło i przycisk do zmiany rozdzielczości DPI. U dołu znajduje się laser, który jest dość dużą zaletą tej myszki, ale o nim opowiem troszkę później. Pod tą klapką znajduje się miejsce na dwie baterie AA, tak zwane małe paluszki, oraz tutaj jest nadajnik oraz miejsce na schowanie właśnie tego nadajnika. Ta myszka ma bardzo fajne trzy funkcje. Pierwszą z nich moim zdaniem jest przycisk do zmiany rozdzielczości DPI. W bardzo prosty i szybki sposób możemy sobie zmienić prędkość kursora myszy. Jest to bardzo przydatne dla osób, które na przykład obrabiają filmy lub grafikę. Nie muszą wchodzić na panel sterowania i tam zmieniać prędkości kursora, tylko wystarczy, że tutaj nacisną. Mamy trzy tryby szybkości, które właśnie zmieniamy tym przyciskiem. Drugą bardzo dobrze i przemyślanie zrobioną rzeczą w tej myszce jest nadajnik, który jest bardzo małych rozmiarów, a najbardziej podoba mi się w nim to, że po włożeniu do portu USB potrafi sam połączyć się z myszką, nie trzeba instalować żadnych sterowników, czekać lub naciskać jakichś przycisków typu Connect na myszce. Wszystko samo się dzieje, po prostu krótko mówiąc jest tak, jakbyśmy podłączyli zwykłą myszkę przewodową kablem do portu USB, z tą różnicą, że tutaj nie mamy kabla.
Trzecią, moim zdaniem najlepszą funkcją jest nieświecący laser. Po prostu w większości myszek bezprzewodowych ten laser świeci na czerwono lub ewentualnie niebiesko, przy czym pobiera dość sporo prądu z baterii i musimy baterię wymieniać co około tydzień, półtora. Tutaj laser nie świeci, jest naprawdę bardzo duża oszczędność energii dzięki temu. Ja baterię ostatnio wymieniałem miesiąc temu. Mam baterię od momentu, kiedy tą myszkę rozpakowałem. Możecie sprawdzić, kiedy nagrywałem rozpakowanie. Wtedy włożyłem do niej baterię i tak do tej pory używam i raczej nie zanosi się na to, żebym musiał je szybko wymienić. Jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, bo dzięki temu mamy spokój z wymianą baterii. Właśnie z tego powodu dużo osób rezygnowało z myszek bezprzewodowych, wolało kupić sobie myszkę przewodową i mieć święty spokój z wymianą baterii. Tutaj baterię owszem, również musimy wymieniać, ale nie co tydzień czy półtora, a raczej co miesiąc czy nawet więcej. Myszka ogólnie jest bardzo fajna i dość tania, ale dla niektórych osób, zwłaszcza takich, które mają większe dłonie, może się ona okazać za mała. Dla mnie można powiedzieć, że jest sam raz, ale dla osób z większymi rękami może być troszkę za mała. I to na tyle w tym filmie. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli macie jakieś pytania do tej myszki lub do jakichś innych urządzeń, zapraszam Was do pisania wiadomości do mnie na YouTubie lub na maila. Oczywiście, jeżeli możecie, to skomentujcie, ocencie i pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć!